Oj, bratku, bratku.
Przeszliśmy Realma, jak się Minecrafta przechodzi, dokładnie.
Dokładnie. Tam, gdzie pieprz rośnie. Oho, wszyscy stoją u mnie na środku, zaraz wywali chyba. Czyżby mam cheaty włączone? Może tak być. Ty no, wszyscy stoją na środku. Co jest?
Ej, chodź tutaj, chodź.
Ale wszyscy są na środku. Gdzie chodź?
E, no mapy tutaj.
Gdzie ty jesteś? A tu. No, witam. Chłopie, pa jaki ja mam taniec.
Ten co dał? X D.
Ty nie masz takiego. Ale też mam ten taniec.
A to są potki na tobie, czy co to jest?
Nie wiem. Ta, to są potki jakieś. Serum jakieś mam na, na klatce. Ta, ale wszyscy stoją w miejscu jak boty. To tylko trzy, trzech ludzi jest prawdziwych chyba w tej grze. W ogóle widzisz, jak gościu mamy gościa? Abu Kat.
No, widzę, widzę.
Abatu Kat.
A, czyli lecimy w odrębne miejsce, no? Może tak być, może tak być.
Takie odrębne miejsce, co ty gadasz?
No, zaprawdę powiadam, nie widzisz na mapie, co się dzieje?
Że co, on leci w inne miejsce? Czy ty lecisz? Oj, bratku, bratku, gdzieś ty poleciał.
Ja, ja lecę.
No, bratek strollował.
Didn't make it. I'll have to do plenty of research with this.
Ty, bo ja jestem tutaj Kacper. Dobra, zabijam tutaj, koniec. Umierasz. A to jakiś bot był w ogóle. Zabijanie go nie było przyjemnością. Zobacz, i rozumiem, że robimy rana, gdzie każdy jest po innej stronie.
No, na to wygląda.
Ojej, oj. Ty w ogóle gościu wyszedł, widzisz? A ty chyba zaraz umrzesz. Już mam, już mam czekać, aż cię wskrzeszę?
Ej, może przeżyję, nie powiem, że nie.
Ale grasz z jakimiś graczami, chyba.
No dokładnie.
A tu jestem sam. Może zaraz kawaleria przyjdzie, jak tu był tylko jeden. Jak tu przecież trzech powinno być.
No, musisz mnie odrodzić. Ale ten, jednego zabiłem, także no.
Ale ty jesteś czarny, ci powiem. Przez ciebie muszę, muszę wydać.
Czarne jak twoje oczy.
Te piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz.
Nie sprzedawaj mi! Nie sprzedawaj, nie sprzedawaj, bo ja nie mam tego.
Sprzedaję wszystko! Bo trolujesz gierę. Dobra, biorę ogień.
I piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Ej, tu jest ktoś. O, w dupę.
A ty musisz, wiesz, jak w C S-ie głowy strzelać, a nie.
No to patrz. O tak. Ty. Zaraz umrę.
Bo nie umieraj ogólnie, wszystko.
Więc zostaw mi rzeczy, które tam yy, ten. Droga zostawiłem dla siebie.
No przecież nawet nie mogę ich podnieść.
No i tak zaraz może się podnieść, ale nie, ale to są moje. A już się strefa zamyka? Zaraz?
No ogólnie tak.
I've never seen anything like it.
Oj, oj.
Fixing my armor.
Ty, ale wziąłeś moje ten! Ej, chamie, zakosiłeś mi budki.
Nie, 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 nie wziąłem.
E, zakosiłeś moje budki. Nie oszukuj, bo ym, mam zielony armor, a miałem mieć fioletowy. Wytwarzany dziadu jeden. Bratek, nie oszukasz mnie. Wiem, że robiłem zbroję jeszcze.
To niezły bratek.
No widzisz. Ale to jest złodziej, widzowie. Tylko kraść potrafi.
Jak coś mówi, to jest Polska, tak?
To nie jest Polska, my jesteśmy na jakimś zadupiu tutaj.
The fog sets in.
Może tutaj będzie coś ciekawego. A nie. Taki ładny posąg. Ty no to co sami mamy grać, kurde? Lipa będzie. Ale wiesz co, jak jest tak mało osób, to może wygramy to. Może. Dobra, nie ma co czekać, ja idę już tam, o tam idę.
Okej.
Tylko pytanie, czy się opłaca. No opłaca się, im szybciej, tym lepiej. Bez ciebie najwyżej idę. Przynajmniej mi broni nie zakosiłeś. A ty nie masz jak, bo ty jesteś strzelcem. Ojej, oj. Tu są jakieś drużyny. A masz! Uuu.
I've never seen anything like it.
Ty, bo tu się jakieś trzech typów nawala jednocześnie tutaj. Trzy drużyny.
Ja idę kuźnię teraz.
Ty no, chodź mi pomóż.
Ale ja jestem na kuźni teraz, nie mogę.
Ja umrę zara.
To cię odrodzę, no.
That's science.
Kurde. Ajajaj.
Armor up.
Ty, bo tu się zamknęła strefa akurat. Ty, ale to jest zajebiste ta broń. Ten lód lodowy. Kurde bele. Szkoda, że nie mam amunicji.
Armoring up.
Mm. Kurde, nie mogę nic sprzedać.
A ty ogólnie tam lepiej chodź do strefy.
Nie, spokojnie, ja tutaj się lałem. Widzisz, ja mam sześć, a ty nie masz nikogo. To świadczy o naszej, mojej sile.
Healing up.
Nie, bo boty poszedłem za- pozabijać, bo to zawsze coś, co nie do statystyk się dodaje. Ale widzicie, widzowie, jestem super.
Ja chłopa zabiłem, nie że...
Teraz.
No tak było, dokładnie.
A jeszcze zostało dwudziestu dwóch, czyli zostało jeszcze same boty zostały. Może gracze poumierali, też jest taka szansa, nie wiem. Fajnie jakby te boty były trudniejsze jakby.
Ej, chodź, tu masz lepsze rzeczy.
No i idę, biegnę, biegnę, biegnę. A, takie cudawianki. Eee, to ja sobie wezmę to, o.
Seen anything like it.
Wiesz co? Ja mam pomysł. Ja będę używać tego z ogniem. Kostura. A potem będę używać tego tamtego.
No.
Tak na przemian. Już mgła schodzi? O ja pierdzielę, nie wiem czy zdążę.
Zdążysz, bo jesteśmy przy strefie akurat.
Coś, ktoś tu idzie. Żartowałem, spokojnie.
Ej, tu ktoś idzie! Na serio.
Nie.
Jest przy mnie dosłownie. Otwiera skrzynki sobie.
No niech przyjdzie tutaj. Dwóch idzie.
Bo ja nie wiem, czy oni są na górze, czy nie.
I've never seen anything like it.
Możesz poczekać? Bo oni zaraz tutaj przyjdą. Nie wiem, czy to boty, czy co. Mm, Mm. Gdzie oni są?
Oni są na dole, wiesz, pod nami. Tak mi się wydaje.
Chcemy ich teraz łapać?
Ale ja do strefy muszę iść najpierw.
Let's get going.
No widzisz.
Ej, u mnie są, chodź, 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 u mnie są.
No to jestem. Nie ma. Umierasz! Chodź tu!
Never run away from a fox.
Ale hełm. Mm.
Ej, tu chłop jest, ej.
Gdzie?
Chodź. No tutaj gdzie idę właśnie. Gdzieś go słyszałem.
Gdzieś jest faktycznie w środku tutaj.
No, skrzynki otwiera sobie na górze.
Ja nie wejdę ci tam, nie pomogę ci. A może niżej gdzieś otwiera? Może ci się powaliło coś.
Ale gdzieś tutaj jest ogólnie.
Ale nie wiem, no nie ma go tutaj. Dobra, ja wychodzę na dworek, bo... Gdzie? A, bo ja poszedłem do, do góry przez przypadek.
No.
Myślałem, że to na górze gdzieś. Gdzie idziemy?
O nie, będzie na, na ten, na castle będzie.
Chyba trzeba, wiesz co, ufortyfikować się tam. Gdzie idziemy? Od...
Chodź za mną, chodź za mną.
No, tutaj trzeba od tej strony i co?
O, jakiś chłop.
A to bot. Widzisz, jak się zgliczował bot? Uważaj, bo zaraz to może z innej strony jeszcze przyjść. A masz.
Masz lepsze rzeczy tutaj ogólnie.
Co tutaj? Ale ja mam wszystko już.
To chodź za mną szybko.
Eee...
Chodź, po prostu chodź, trzeba się skampić.
Ta, jest sam w budynku tam chyba. A tu jest. Dobra, używam tego. Uuu, ale dostał heada. W środku jeszcze chyba jest. Nie wiem, gdzieś, gdzieś jest jakby co.
Może...
To ty? A, to ty. No to są chyba tam w środku, w tej kuźni coś czuję. A ja nie lubię tego miejsca, tutaj zawsze się jakoś tak nie, nie, pod, nie przegrywamy czy coś.
Ale na razie nic nie słyszę jakby co.
No właśnie.
Hmm. Oni się, wiesz co, chyba schowali. Nie, tutaj nikogo nie ma. Wiesz co, stary, oni sobie chyba bud...
Jak jest chłop, jest chłop, jest chłop.
Gdzie?
No, na dole gdzieś.
W dole?
To po drugiej stronie muru.
Tutaj są.
Gdzie ich masz ogólnie?
Tutaj mam. O, w dupę, pomóż mi. Pomóż mi! Czemu on, on na hita mnie wziął? Ej, to nie fair! Czemu on mnie na hita wziął tak naprawdę? Na pa- nie wiem, na dwa hity mnie uderzył, czy trzy. Co to jest za sprawiedliwość?
Nie wiem.
Ogółem, no widzisz, że się leczy. Ja pierdzielę, ale Lipton. Czekaj, bo jeszcze jest jedna drużyna w sumie, to ty się może schować.
No właśnie.
Tutaj w kuźni teraz będą się strzelać. Yy, za tobą jest. No i zdradziłeś się, już się, widział cię przecież, leci do ciebie, no i teraz umierasz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo kurwa się zdradziłeś. Za tobą. No i dupa. Żeś się zdradził jak taki, nie powiem co.
A co, które jesteśmy miejsce?
Piąte.
Piąte. Ty, to ile chłopa jeszcze było?
No właśnie, to ty dałeś się udupić tak naprawdę. Nie wiem po co. Ja poszedłem na środek tylko dlatego, bo myślałem, że... Bo tutaj jeden leczył się czy coś. Nie wiem, on tam chyba chciał coś ulepszyć, a drugi przyszedł. Myślałem, że go z- zabiję tego pierwszego chociaż.